Cześć moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku. Aktualnie znajduję się w górach. Właśnie przyjechałem, jest godzina dwudziesta trzydzieści, ja jestem po trasie. Stąd będzie kilka ciekawych filmów dla Was, więc... Jest godzina dwudziesta pierwsza, ja siedzę przy ognisku i jest bardzo fajny klimat. Dzień dobry moi drodzy, jest godzina dziewiąta, właśnie wstałem. Ja teraz idę się ubrać i zjeść śniadanie. Ja właśnie zrobiłem swoje śniadanie i tak ono się prezentuje. Ja jestem już po śniadaniu, a teraz zabieram się za tworzenie planu na nowy miesiąc w Bullet Plannerze. W ogóle może nie wiecie, czym jest Bullet Planner, a Bullet Planner, czyli taki zeszyt notatnik, jest po to, aby zapisywać w nim swoje cele, swoje zadania, swoje marzenia, swoje po prostu plany na życie i, co, i na to, co chcemy po prostu robić. Właśnie Bullet Planner ma nam pomóc, abyśmy się po prostu nie stresowali, abyśmy wiedzieli, co chcemy robić, abyśmy dążyli do naszych celów. Na zegarku mamy godzinę trzynastą, a teraz Wam pokażę, co zrobiłem w Bullet Plannerze. To, co dzisiaj zrobiłem, to jest Water Tracker. Uzupełniłem wszystkie te miejsca, gdzie będę zamalowywał, będę śledził, ile piję wody. Gym Tracker był zrobiony, tylko tutaj zamalowałem kwadraciki. Zrobiłem taki Clean Tracker. To do, czyli rzeczy, które będę robił dla siebie. Tu są publication, czyli publikacje na YouTube'a, TikToka, Instagrama. Jeżeli chcecie więcej, żebym Wam opowiedział o Bullet Plannerze albo pokazał, jak to się robi, to piszcie w komentarzach. Moi drodzy, po około trzech godzinach malowania z przerwami trzy i pół siedziałem właśnie całe y, przedpołudnie, czyli do, po, o, do południa siedziałem właśnie z tymi rysunkami w Bullet Plannerze. Naprawdę było to bardzo męczące. Ja teraz Wam pokażę mój Bullet Planner. Z tej okazji, że jest piękne słońce, to ja idę na wycieczkę nad rzekę.
W tej chwili znajduję się już w połowie drogi nad rzekę i zaraz już będziemy schodzić takim zejściem, gdzie po prostu dojdziemy już pod sam strumień wody. Teraz trzeba się przechadzać przez takie ciężkie drogi, gdzie są krzaki, pełno pewnie kleszczy i wężów. W tym momencie dochodzimy nad rzekę. Fajnie, fajnie. Chociaż mm, może być wąż. Tego się obawiam, bo kilka lat temu widziałem tutaj węża. W tym momencie wracam z rzeki oraz takiego placu zabaw, gdzie ćwiczyłem. Widzieliście pewnie klip. Teraz niedługo będę szedł biegać. Jestem już w domu, przebrałem koszulkę i teraz idę biegać. Moi drodzy, właśnie wróciłem z biegania, jest godzina około, mm, nie wiem nawet której, ale teraz na y, kolację będą kiełbaski z grilla, więc teraz idę je zjeść. W tym momencie na zegarku jest godzina dwudziesta pierwsza trzy. Ja teraz właśnie będę montował mm, shortsa, mm, tak naprawdę rolkę na Instagramie, którą przed chwilą tym aparatem nagrałem, więc teraz zobaczcie, jak ją montuję. Moi drodzy, na zegarku jest dwudziesta druga pięćdziesiąt dziewięć. Ja teraz y, idę obrabiać zdjęcia, a jak obrobię, to idę spać. Mamy godzinę dwunastą czterdzieści pięć. Ja właśnie obrabiałem zdjęcia oraz stworzyłem jednego mm, TikToka na mojego TikToka, tutaj się Wam wyświetla. Do tego jeszcze byłem na spacerze i robiłem zdjęcia, z tego też będzie odcinek P O V. A teraz niedługo moja siostra ma urodziny, więc będziemy szli do restauracji. Teraz wróciłem do domu, jest godzina mm, czternasta trzydzieści jeden. E, właśnie wróciliśmy z restauracji. Ja w tym momencie siadam do komputera i będę montował film dla Was.
Ja teraz się zabieram za montowanie filmu tego, co teraz widzicie właśnie, więc tutaj się w połowie nagrywa, w połowie będzie montowany. Bo ostatnio mam w planach dużo częściej publikować jakieś materiały. Pamiętajcie, żeby wpadać na mojego TikToka oraz Instagrama, linki będziecie mieli w opisie. Jest siedemnasta dwadzieścia dziewięć i zobaczymy, ile czasu zejdzie mi na montaż. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści i w tej chwili idę na grilla. Zobaczcie, tak to wygląda. Takie mam jedzonko i smacznego. Dotarliście do momentu, kiedy kończy się ten vlog. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.